Dzień dobry, witamy razem z moim kolegą Michałem. Chcieliśmy w tym filmie zaprezentować Państwu kolejny temat związany z iGusem. Dzisiaj chcieliśmy powiedzieć trochę więcej o usłudze FastLine.
W iGusie mamy wiele standardowych elementów, przede wszystkim łożyska ślizgowe cylindryczne, też łożyska z kołnierzem, ale jeżeli klient potrzebuje specjalnego kształtu, też jesteśmy w stanie wykonać to pod, ofer- pod zamówienie klienta.
Mam tu w ręce takie przykładowe dwa elementy. Jeżeli tylko jest taka potrzeba, mówimy o jakimś elemencie ślizgowym, łożysku, padzie ślizgowym, to jak najbardziej jest to temat dla iGusa i możemy wykonać taki element w nowym narzędziu wtryskowym na podstawie dokumentacji, którą dostarczy do nas klient. Natomiast dzisiaj mówimy o tej usłudze FastLine i jakie elementy wpisują się w ten standard FastLine?
Mhm. FastLine to przede wszystkim szybka, szybka produkcja elementów standardowych, niestandardowych, ale podstawowych kształtów, czyli łożysko kołnierzowe, łożysko cylindryczne, pierścienie tłokowe, podkładki, dwa typy łożysk klipsowych, a także rolki. Usługa FastLine, potrzebujemy dziesięciu dni na wyprodukowanie takich produktów, od złożenia zamówienia do dostarczenia pierwszych pięćdziesięciu elementów i raportu pomiarowego. Ile to trwa normalnie?
Normalnie to wszystko zależy oczywiście od złożoności tego kształtu, tego elementu, ale powiedzmy, że jest to od sześciu do około szesnastu tygodni. Od momentu, kiedy złożymy zamówienie, do momentu, kiedy dostaniemy pierwszą partię próbną i raport pomiarowy. W przypadku FastLine jest to zaledwie dziesięć dni roboczych, czyli dwa tygodnie.
dziesięć dni, tak, więc jest, jest to...
Jest to, jest to bardzo szybko. Natomiast są jakieś ograniczenia, <laughs> zawsze jest jakiś minus tego wszystkiego. Żeby udało się to zrobić w tak bardzo krótkim czasie, to musi być właśnie jeden z tych kształtów, które Michał wymienił. Średnica wewnętrzna wałeczka, który pracuje z tym łożyskiem, musi się mieścić w przedziale między trzy a czterdzieści dwa milimetry. Długość tego elementu nie może być większa niż dwuipółkrotność średnicy wewnętrznej, ale nie więcej niż sto dwa milimetry. Jeżeli jest to jakiś element, który ma kołnierz, to grubość tego kołnierza nie może być mniejsza niż pół milimetra. Jeżeli chodzi o gamę materiałów, to w ofercie iGusa jest ich no, bardzo dużo. <laughs> Sami już się troszkę gubimy, bo co chwilę dodawane są nowe, ale jest ich na pewno ponad sześćdziesiąt. Tutaj dla tej usługi FastLine mówimy o dwudziestu ośmiu materiałach. Natomiast to i tak jest bardzo szerokie spektrum. Znajdziemy tam zarówno materiały takie ogólnego przeznaczenia, materiały z grupy Long Life, czyli te, które mogą pracować, mają bardzo dużą odporność na zużycie w ciągłej pracy. Są materiały do kontaktu z żywnością, do wysokiej temperatury, do większych obciążeń.
E, tak, igus opracował swoją własną, e, swój własny system e, form wtryskowych, dzięki czemu jesteśmy w stanie w ciągu e, krótkiego czasu zorganizować i wyprodukować e, wkładkę, e, dzięki której możemy właśnie wykonać proste kształty. E, wkładka składa się z trzech elementów.
co pozwala na szybkie jej wykonanie.
Mhm. Tutaj akurat ta, ta wkładka konkretnie jest przeznaczona do takiego prostego e, łożyska e, bez kołnierza. Natomiast chcieliśmy Państwu też przybliżyć, e, jak to wygląda kosztowo. E, Dajmy na to, że chcielibyśmy zrobić łożysko z kołnierzem, czyli ten kształt, natomiast żeby mieć jakiś niestandardowy element, powiedzmy, że jego średnica wewnętrzna to jest dziesięć i pół milimetra, zewnętrzna średnica, czyli tutaj to będzie dwanaście i pół milimetra, średnica kołnierza to jest osiemnaście, długość całkowita to jest dziesięć milimetrów i grubość kołnierza jeden milimetr. Czyli powiedzmy, że taki prawie standardowy element, ale ta średnica wewnętrzna jednak jest dziesięć i pół, czyli poza jakąkolwiek normą. W momencie, gdybyśmy chcieli uruchomić produkcję tego elementu, to mamy jednorazowy początkowy koszt na poziomie mniej więcej około dziewięć tysięcy złotych. Jeżeli chcielibyśmy uzyskać te elementy bardzo szybko, w te dziesięć dni, czyli ten nasz FastLine, wtedy mamy taką dodatkową opłatę, ona wynosi około osiemset euro, czyli powiedzmy, że po dzisiejszym kursie jakieś trzy tysiące sześćset złotych. Natomiast przy zamówieniu pięciu tysięcy sztuk takiego elementu, koszt samego łożyska jest mniej więcej na poziomie około dziewięćdziesięciu trzech groszy. To znaczy na początku uruchamiamy produkcję, mamy jednorazowy koszt, sam element kosztuje dziewięćdziesiąt trzy grosze, natomiast jeżeli potem chcielibyśmy kolejny raz zamówić taką partię pięciu tysięcy sztuk, to oczywiście już tego jednorazowego kosztu uruchomienia produkcji nie ma, mówimy tylko i wyłącznie o dziewięćdziesięciu trzech groszach za sztukę.
Dla jakiego materiału to kalkulacja?
To było dla materiału iglidur G, czyli takiego naszego standardowego, podstawowego.
Dziękuję w takim razie za, za uwagę, za obejrzenie tego filmu. Zachęcamy do składania zapytań ofertowych na naszej stronie igus kropka p l i do, nasz, do kontaktu mailowego na nasze adresy. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo, zachęcamy do składania zapytań.